Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnych zapowiedziach gier na platformę PlayStation V R drugiej generacji. W tym materiale pokażę Wam kolejne gry, które ukażą się już wkrótce na właśnie tą platformę. Zostańcie ze mną do końca, bo naprawdę warto, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, koniecznie nie zapomnijcie zostawić subika na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Gra Gorn jest to dynamiczna gra akcji V R, w której gracz wciela się w gladiatora i staje do walki w arenie przeciwko różnym przeciwnikom, korzystając z ruchowych kontrolerów V R. Gra oferuje szereg różnych broni od mieczy i toporów po łuki i kusze, a także umiejętności specjalne, takie jak teleportacja i spowolnienie czasu, co pozwala na bardziej zręczne i efektowne ataki. Walki w Gorn są krwawe i brutalne, a każdy trafiony cios wywołuje efektowną fontannę krwi i odłamki kości. Jednym z wyróżniających elementów gry jest jej stylizacja graficzna, która łączy w sobie elementy klasycznej rzymskiej architektury i kostiumów z brutalnym i absurdalnym humorem. Niektóre z przeciwników, z którymi gracz musi się zmierzyć, to na przykład gigantyczne postacie w kształcie ołówków, krabowate istoty z młotami w miejsce ciał czy potężne centaury. Gorn oferuje także różne tryby gry, w tym kampanię fabularną, w której gracz walczy z coraz trudniejszymi przeciwnikami, jak również tryby przetrwania, wyzwania i losowe areny. Gra została bardzo dobrze przyjęta przez graczy i krytyków dzięki swojej innowacyjnej i zabawnej rozgrywce, a także bogatej gamie broni i umiejętności. Jak widzicie na swoich ekranach, gra miała ukazać się już szesnastego marca, ale niestety będzie troszeczkę później. Low-Fi to cyberpunkowa gra eksploracyjna osadzona w dystopijnej przyszłości, w której gracz wciela się w rolę policjanta pracującego w mieście pełnym niebezpieczeństw. Gra została stworzona przez niezależne studio Iris V R i jest dostępna na platformach V R. W grze Low-Fi gracz przemierza wirtualne miasto, wykonując różne zadania i interakcje z jego mieszkańcami. Świat gry został zaprojektowany z dbałością o szczegóły, co skutkuje wspaniałą atmosferą cyberpunkowej estetyki. Gracz może korzystać z różnych urządzeń i gadżetów, takich jak futurystyczny motocykl, drony lub implanty cybernetyczne, co pozwala na eksplorację miasta w różnych stylach i pozwala na wykonywanie różnych zadań. Jednym z wyróżniających elementów gry jest jej otwarty świat, w którym gracz może swobodnie przemieszczać się między różnymi obszarami, takimi jak dzielnice mieszkalne, strefy przemysłowe, a nawet podziemia. Świat gry oferuje również szereg tajemniczych wydarzeń, które gracz może odkrywać i rozwiązywać, aby odkryć głębsze tajemnice miasta. Gra Low-Fi oferuje również elementy interaktywności i nielinowości, dzięki czemu gracz może podejmować różne decyzje, które wpływają na rozwój fabuły i końcowe zakończenie gry.
Gra ma również znakomitą ścieżkę dźwiękową, która dodaje do jej dystopijnej atmosfery. Podsumowując, Low-Fi to wspaniała gra eksploracyjna, która oferuje graczom niesamowitą przygodę w futurystycznym świecie cyberpunku, pełnym tajemnic i niebezpieczeństw. Grę, którą widzicie na swoich ekranach, możecie już ściągnąć za darmo, tak zwane demo, i możecie sobie pograć.
Brought to you by Bandai Movers. Developed by Wood. Licensed by Sega.
Gra oczywiście nosi nazwę C-Smash V R. Jest to gra wirtualnej rzeczywistości zręcznościowa stworzona przez studio VRsenal. W grze gracz kontroluje ruchy paletką i próbuje odbijać piłkę do przeciwnika, a jednocześnie unikać ataków przeciwnika. C-Smash V R oferuje wiele trybów gry, w tym tryb dla jednego gracza, tryb dla dwóch graczy oraz tryb wieloosobowy online. W trybie dla jednego gracza gracz może przejść przez serię coraz trudniejszych poziomów, a w trybie dla dwóch graczy gracze rywalizują ze sobą, odbijając piłkę do przeciwnika i unikając jego ataków. Gra wykorzystuje ruchy kontrolerów V R, co pozwala na dokładne sterowanie paletką i odbijanie piłki w dowolnym kierunku.
P R
Dodatkowo gra oferuje specjalne umiejętności, takie jak możliwość wystrzelenia piłki w przeciwnika lub stworzenia tarczy, która ochroni gracza przed atakami właśnie przeciwnika. C-Smash V R oferuje również dynamiczną i kolorową grafikę oraz wspaniałą ścieżkę dźwiękową, która dodaje do jej atmosfery. Gra jest bardzo interaktywna i oferuje wiele sposobów na zwiększenie swoich szans na zwycięstwo, takich jak wykorzystanie różnych umiejętności i zmiana strategii podczas gry.
Brought to you by Bandai Movers. Developed by, licensed by Sega.
Podsumowując, to gra wciągająca i zręcznościowa, która oferuje wiele różnych trybów gry i interaktywnych funkcji. Jest to wspaniała gra dla miłośników gier sportowych i zręcznościowych, którzy chcą przeżyć emocjonujące doświadczenie w wirtualnej rzeczywistości.